Co roku prowadzimy diagnozy nauczycielskie, ale też rozmawiamy z nauczycielami, z którymi współpracujemy i wiemy, jak bardzo dla nich istotne są problemy psychiki uczniów, czyli związane z agresją, z cyberzagrożeniami, problemy związane z przemocą rówieśniczą.
Szkoła nie jest ośrodkiem psychoterapii, w zasadzie nie jest też ośrodkiem interwencji kryzysowej, chociaż pomoc psychologiczno-pedagogiczna, którą wszyscy pracownicy przedszkoli i szkół świadczą dla swoich uczennic i uczniów, ma pewną formę pierwszej pomocy psychologicznej.
Profilaktyka to nie dodatek do edukacji, a jej fundament. To ona decyduje, czy dzieci, młodzież zbudują swoją odporność na stres, będą odporne na hejt, ale czy też będą potrafiły budować własny potencjał.
Nowoczesna profilaktyka to szereg działań, które pozwalają na włączanie uczniów w aktywne działania.
Instytucje kultury i oświata, szkolnictwo to powinno być jak małżeństwo. I to nie tylko małżeństwo z rozsądku, ale małżeństwo z miłości, dlatego że kultura jest ważnym filarem w profilaktyce.
Moim marzeniem jest, żeby uczestnicy i uczestniczki tej konferencji zakończyli dzisiejsze spotkanie taką refleksją, że naprawdę mamy wiele cudownych metod do tego, aby wzmacniać cały system szkolny, aby pamiętali o tym, że musimy o siebie dbać.
Zależy mi przede wszystkim na tym, żeby zobaczyli, że profilaktyka to nie jest jednorazowe działanie, ani też odrębny program, ale że jest to przede wszystkim proces, który będzie można wdrażać w codziennej pracy.
No, relacje i wspólnota w szkole to właściwie jest przeciwieństwo przemocy, czyli jak po jednej stronie mamy przemoc, to po drugiej stronie mamy wspólnotę.
Edukacja to relacje, jak właściwie całe życie społeczne, a więc jeżeli budujemy relacje, to budujemy życie społeczne. Jeżeli tworzenie warunków właściwych to profilaktyczne działanie w kierunku uzyskania tego, co optymalne, to tak, relacja jest nie tylko edukacją albo edukacja relacją, ale również profilaktyką jej optymalnego funkcjonowania.
Mniej mówić, więcej słuchać, więcej czasu dać na to, żeby swoją postawą ciała, gestami, tonem głosu okazać zrozumienie tego, co się dzieje w młodym człowieku. I to oznacza niejako akceptację, akceptację tego, w jakim miejscu znajduje się dzisiaj ten młody człowiek. Akceptacja może okazać się początkiem zmiany.
Ta konferencja to jest wspaniała platforma, żeby zobaczyć, w jaki sposób radzić sobie z problemami, które możemy też wprowadzać w naszych placówkach.
EduAkcja zaangażowała się w współorganizację dzisiejszego wydarzenia przede wszystkim dlatego, że to jest świetna okazja do budowania społeczności specjalistów, którzy na co dzień wspierają dzieci i młodzież.
Cała ta konferencja to spięte w pigułce informacje i naprawdę ciekawy przekaz, szczególnie dla dyrektorów dużych placówek oświatowych.